Witamy Was bardzo serdecznie.
Witamy, witamy! Jesteście tam? Ha! Są, ciociu Cieszko, są! A wiesz, ciociu Cieszko, co?
No co, Fućku?
Bo jak tak na ciebie patrzę dzisiaj, to mi się zdaje, że ty masz bardzo dużo skóry, wiesz?
No wiesz, Fućku, skóry mam chyba tyle, ile zazwyczaj, tylko że troszkę więcej widać, nie? Bo mam taką bluzeczkę na ramionczka, a tak to skóra jest pod ubraniem.
Ha! Skóra jest pod ubraniem, ale wciąż jest jej tyle samo?
Tak, i to jest bardzo ciekawa rzecz, Fućku, bo skóra jest tak naprawdę największym organem naszego ciała.
Naprawdę?
I mówi się, że jakby tak skórę dorosłego człowieka rozłożyć, to byłaby taka duża, jak stół do bilarda.
Taki ten zielony, co tam się takimi patykami robi i kuleczkami?
No, dokładnie. Jakby ją zważyć, to by około 5 kilo ważyła, także jest całkiem ciężka.
A, to ci dopiero. No, coś jeszcze mi powiesz o skórze?
No tak. Skóra jest bardzo ciekawa, bo z jednej strony jakby opakowywuje całe ciało i chroni nas przed czynnikami zewnętrznymi, jest wodoodporna, że jak na przykład zmokniemy, to nam nie przepuszcza do środka wody. A z drugiej strony dzięki skórze możemy czuć, wiesz, może czujemy, czy jest ciepło, czy jest zimno, czujemy uścisk, czujemy, jak ktoś nas przytuli albo dotknie. Także to działa w dwie strony, wiesz?
Naprawdę?
No. I wiesz, i skóra ma różną cienkość albo grubość. Najcieńsza jest na powiekach, a wiesz, gdzie jest najgrubsza?
No nie wiem.
Najgrubsza jest na piętach i na dłoniach.
A, to ci dopiero. A słuchaj, ciocia Cieszka, jak tak się robi taka gęsia skórka, to co to jest?
Gęsia skórka robi nam się, kiedy nam się robi zimno, prawda? Albo jak coś jest bardzo, bardzo przejmujące i wtedy takie malutkie mięśnie koło mieszków włosowych się zaciskają i te włosy nam tak stają dęba w skórze. No i to jest taki mechanizm, który sprawiał, że można było utrzymać ciepło, jak się robiło zimno, wiesz? Oho! I skóra ma takie trzy swoje warstwy. Jest naskórek, potem jest skóra właściwa, a na samym dole jest tkanka podskórna.
A, i co ona robi?
No, tkanka podskórna składa się z tkanki łącznej, z tłuszczu i ona jest taka amortyzująca i stanowi właśnie taką część skóry pomiędzy Organami, kośćmi i naskórkiem. Ta skóra właściwa w środku tak naprawdę to jest największa część skóry i tam znajdują się, wiesz, i cebulki włosów, i zakończenia nerwowe, i gruczoły potowe.
Także się pocimy tak wtedy, to stamtąd.
Tak, i stamtąd też skóra przesyła wiadomości do mózgu. Czy coś jest gorąco, czy jest zimne i wtedy mózg jej mówi, jak ma zareagować, wiesz?
Aha, a ta górna ta naskórczyni?
Naskórek.
A no właśnie, naskórek.
Naskórek składa się z komórek skóry i wiesz, one się bardzo, bardzo szybko zużywają. Dlatego naskórek, jak jest martwy, to się złuszcza i cały czas rosną nowe komórki, wiesz?
Naprawdę?
No i co 28 dni cały nasz naskórek się odnawia. I wiesz, że podobno ponad połowa kurzu, który jest na półkach, na przykład tutaj u nas na książkach, to są właśnie martwe komórki naskórka, wiesz?
Aha.
No i skóra ma bardzo wiele bardzo ważnych funkcji, a jedną z nich jest to, że syntezuje witaminę D. Ale wtedy trzeba wyjść na słońce, wiesz?
A, to myśmy dzisiaj syntezytowali, syntezytowali i syntezytowali, bo byliśmy bardzo dużo na słońcu, prawda?
Tak, bo dzisiaj był piękny dzień i wyszliśmy na długi spacer, prawda?
No właśnie, ale ty chyba trochę za długo, ciociu, syntezytowałaś i troszkę masz takie czerwone ten na skurczyni.
No tak, tak, Fućku, bo troszkę trzeba tego słońca naszej skórze i naszemu zdrowiu i trzeba wychodzić na zewnątrz, nie bać się, ale jak jest troszkę więcej, za dużo tego słońca, to nie jest takie bardzo dobre, bo mamy taki składnik w skórze, który się nazywa melanina i w zależności od tego, ile go jest, wtedy skóra jest ciemniejsza albo jaśniejsza. I ludzie, którzy mieszkają w takich miejscach, gdzie jest bardzo dużo słońca, nasłonecznienie na przykład w Afryce, mają bardzo dużo tej melaniny i ich skóry są ciemne. I to ich chroni przed promieniami słonecznymi. A tam, gdzie jest mało słońca,
No na przykład ci wikingowie, nie?
No to tam jest właśnie bardziej jasna ta skóra, różowawa, bo nie ma tak wiele słońca, chociaż to bardzo się zmienia teraz w naszych czasach.
Ale jak za długo się jest na słońcu, to nie tak bardzo dobrze.
Tak, są takie kremy z filtrami i można się nimi posmarować, albo można się też gdzieś ukryć i posiedzieć sobie w cieniu i włożyć nogi do wody i wtedy jest najprzyjemniej.
A, no to może ciociu jutro pójdziemy do cienia i włożymy nogi do wody, co ty na to?
Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, Fućku.
No, to wy też wychodźcie na słońce, żebyście syntezyzowali ten witaminum ale nie za długo, bo żebyście się nie spalili, tak?
Żebyście używali kremy z filtrem,
Ale nie tak znowu przesadnie, nie? Żeby trochę tego słońca jednak mogło być, żebyście syntezytowali, prawda? Ja też będę syntezytowała, ciociu.
Tak, będziemy razem syntezować witaminę D.
A, no to do zobaczenia!
Do zobaczenia.